Witam Was serdecznie w pierwszym referencyjnym obiekcie Loxone w Polsce. Jest to dom naszego autorstwa. Nasz klient zgłosił się do nas po system prawdziwej automatyki domu inteligentnego, niezawodny, więc mogliśmy polecić mu tylko i wyłącznie Loxone. Zapraszam Was do środka. W każdym z pomieszczeń w tym domu zamontowane mamy Loxone Touch, które mierzą temperaturę i wilgotność powietrza. Mamy w każdym pomieszczeniu czujnik obecności, który mówi nam, jak sterować oświetleniem, jak sterować żaluzjami. W tym pomieszczeniu, które jest pomieszczeniem wejściowym do domu, mamy również zamontowany głośnik do emisji komunikatów, na przykład o ilości otwartych okien w domu, podczas gdy opuszczamy dom. W kilku miejscach w domu zainstalowaliśmy tablety iPad do sterowania jako centrum automatyki domu inteligentnego. Możemy w nim sterować wszystkimi scenariuszami, oświetleniem, audio, basenem, ale jest to również ekran wideodomofonu, który znajduje się w ogrodzeniu poza domem. Po mojej prawej stronie widzicie ścianę, która jest ścianą wybudowaną w systemie chłodząco-grzejnym. Jej pracą zawiaduje między innymi Loxone Touch, który mierzy wilgotność i temperaturę powietrza. Tuż obok niego zobaczycie czujnik klimatu pomieszczenia, który zawiaduje pracą rekuperacji, podającej choćby informację o zawartości dwutlenku węgla w powietrzu. Podłoga antresoli ogrzewana jest za pomocą maty infrared, sterowanej przez system Loxone. Takie samo rozwiązanie zostało zastosowane również w lustrach łazienek, żeby lustra nie parowały podczas kąpieli. Jesteśmy w pomieszczeniu zwanym salą kinową. Sterujemy tutaj rzutnikiem, jak i ekranem oraz żaluzjami i światłem. Za pierwszym przełączeniem zapalamy nastrój oświetleniowy, a za drugim uruchamiamy scenariusz kino. Zapraszam do łazienki, w której pokażę Wam, jak działają skonfigurowane przez nas strefy prywatności i jak działa system audio odczytujący warunki pogodowe na dworze. Po zapaleniu światła w ciągu dnia żaluzje zostają zamknięte, tak żeby nikt z zewnątrz nas nie widział, a po chwili zostaną odczytane warunki pogodowe na dworze.
Dzień dobry. Temperatura na dworze wynosi dwadzieścia jeden stopni. Nie pada. Jest słonecznie. Prędkość wiatru trzy kilometry na godzinę.
W sypialni inwestora stworzyliśmy specjalną tak zwaną kocią logikę, która pozwala w nocy za pośrednictwem pracy żaluzji fasadowych wypuścić i wpuścić swojego pupila do domu.
Sterowanie żaluzji fasadowych odbywa się za pomocą stacji pogodowej, jak i warunków klimatycznych wewnątrz pomieszczenia. Czym byłaby automatyka i dom bez porządnego basenu? W związku z powyższym mierzymy tutaj temperaturę wody, sterujemy pompą ciepła, która tą wodę podgrzewa. Sterujemy również nagłośnieniem oraz oświetleniem basenu.
Programowanie Loxone to jest usługa szyta na miarę. Każdy klient ma inne wyobrażenie o swoim domu, inne wymagania i potrzebuje innych funkcjonalności. Dzięki oprogramowaniu Loxone Config wszystkie, nawet najbardziej wyszukane integracje są do zrealizowania. Dzięki wsparciu, jakie otrzymujemy od Loxone Polska, nie boimy się nawet najbardziej zaawansowanych technicznie integracji.
Dom, który widzicie za moimi plecami, to efekt prac naszych pracowników, to zaangażowanie i ogromne pokłady zaufania, które dostaliśmy od naszych inwestorów, jak i sprzęt Loxone, czyli sprzęt najlepszej jakości w Europie. Bez tych elementów realizacja ta nie byłaby możliwa. Widzimy się w Waszym kolejnym domu.